Stary, pornografia mi tak zniszczyła psychikę, że sobie czasem nawet nie zdaję z tego sprawy, mimo tego, że tego doświadczyłem. Zacząłem, gdy miałem 11 lat. I z roku na rok z psychą było coraz to gorzej. Te różnice były naprawdę zauważalne. Spoko, gdy jeszcze miałem 11 lat i zaczynałem, to było to ciekawe, zajebiste, przyjemne i nie ponosiłem wtedy jeszcze żadnych konsekwencji. Ale gdy mijał już trzeci rok uzależnienia, to było już ze mną tak źle, że codziennie miałem myśli samobójcze, debatowałem, czy powinienem się zabić, czy nie. Cały czas byłem w stanie depresyjnym, cały czas byłem przygnębiony, nienawidziłem człowieka, którym jestem i nienawidziłem całego świata dookoła. Kurwa, naprawdę, właśnie tak wyglądał mój stan psychiczny wtedy. I wiadomo, czynników było trochę więcej niż sama pornografia, ale przez te 4 lata nie byłem świadomy tego, że tak naprawdę największy powód tego wszystkiego był pod moim nosem i były to właśnie te pierdolone pornosy. Budziłem się, pierwsze co robiłem, to brałem telefon, przeczytałem trochę powiadomień, zacząłem scrollować TikToka przez 5 minut. Jak się już naładowałem prowokującymi treściami na TikToku, odpalałem pomarańczową platformę, zaczynałem walić konia i zaczynałem dzień bez energii, z obrzydzeniem do samego siebie, taki kurwa rozmymłany jak flegma. Rozumiesz, o co chodzi? I właśnie wtedy już zaczynały się moje negatywne myśli, czułem się niezbyt dobrze i tak dalej, i tak dalej. I z tego powodu, że czułem się niezbyt dobrze, tego samego dnia znowu waliłem konia. I właśnie tak to wyglądało, bo waliłem już po 2 razy dziennie. Ale stary, w 2022 roku uznałem, że jak się już dowiedziałem, że nie, porno niszczy mi zdrowie psychiczne, to uznałem, no kurwa, coś trzeba z tym zrobić, nie zostawię tak tego, bo nie chcę wrócić za żadne grzechy do tego samego stanu, w którym byłem kiedyś. Bo tak było mi wstyd za to, że moi bliscy musieli na to patrzeć, co ja ze sobą zrobiłem, co nie? I to było takim moim motywatorem. No i wziąłem się do roboty. Zacząłem próbować różnych technik, różnych metod. Stary, kurwa, czego ja się nie napróbowałem. I przez dosyć dłuższy czas nie było żadnych rezultatów. Może nie to, że nie było, bo samym rezultatem tych porażek było to, że nabrałem właśnie wystarczająco dużo doświadczenia, żeby w końcu od tego odejść. No i gdy wiedziałem już, co dla mnie działa, co nie działa, wykorzystałem to i udało mi się od tego odejść. Dzisiaj przekażę Ci moim zdaniem takie najważniejsze rzeczy, takie filary tego mojego odejścia od tej pornografii. Nie będziemy się zagłębiać dosyć mocno dzisiaj w psychologię i tak dalej. Powiem właśnie takie podstawowe metody, o których musisz wiedzieć. Musisz! Jeżeli chcesz w ogóle odejść od tej pornografii, jeżeli chcesz być szczęśliwy, jeżeli chcesz nie mieć negatywnych myśli, chcesz czuć się dobrze ze samym sobą, bo właśnie tak wygląda życie bez tego gówna. I mam nadzieję, że jestem żywym przykładem, bo kurwa, stary, jestem już wolny od 2 lat. I jak ja sobie przypominam, dzięki temu, że nagrywam te filmiki, jak ja sobie przypominam, jak kiedyś było, jak ja się czułem, jak waliłem tego konia do tych pornosów, to kurwa, nie chcę do tego wracać, za żadne skarby, naprawdę. Czułem się kompletnie chujowo, a ja wtedy myślałem, że tak właśnie wygląda życie i nie ma już dla mnie żadnego ratunku. Wyobrażasz to sobie?
Oczywiście, że jest ratunek, życie jest piękne, jeżeli dopasujesz się, że tak powiem, do zasad, jakie to życie po prostu ma. No i wiesz co, jedną z rzeczy, którą trzeba zrobić, żeby się dopasować do tych zasad, to odejście od pornografii. Ale już kończę pierdolić, tylko jeszcze jedna sprawa. Jak zjdziesz teraz do opisu, klikniesz pierwszy link, to tam znajdziesz zaproszenie na nasz serwer na Discordzie. Skoro oglądasz takie filmiki jak ten, z pewnością miejsce dla Ciebie. Naprawdę. Nie pożałujesz, dlatego dołączaj, zjeżdżaj do opisu, klikaj pierwszy link. Do zobaczenia w środku. Wracamy do filmiku. Pierwsza metoda, pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić, żeby odejść sukcesywnie od pornografii, to zmiana przekonań. Większość osób uzależnionych od pornografii ma dobre przekonania na temat porno. Dobre? Mam tu na myśli coś takiego, że uważają oni, że pornografia i walenie konia to potrzeba fizjologiczna, że każdy mężczyzna musi to robić, trzeba sobie raz, dwa, trzy w tygodniu ulżyć, bo bez tego nie idzie żyć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Takie właśnie przekonania. Musisz wiedzieć, że właśnie przekonania dyktują nasze działania. Nie zrobisz czegoś, co jest niezgodne z tobą. Jeżeli masz przekonania na temat, kto powinien zostać prezydentem, to nie pójdziesz i nie zagłosujesz na przeciwną partię, prawda? Bo ci przekonania nie pozwalają. Mniej więcej tak to działa. I nie tylko z głosowaniem, ale również i z pornografią. Jeżeli będziesz wierzył, że pornografia to w sumie nie jest taka zła i walenie konia również, to koniec końców twoje czyny będą się sprowadzały do tego, że będziesz to robić. Ponieważ my tak naprawdę tylko w małym procencie żyjemy świadomie. To, że ty świadomie, nie wiem, coś robisz i tak dalej, to jest rzadkość. Większość rzeczy, które robisz w ciągu dnia, to jest pierdolony automat. Nie zastanawiasz się, jak coś robisz, tylko idziesz i robisz. I bardziej doświadczasz tego, co robi twój automat, niż dosłownie sterujesz swoim życiem. I sposób na to, żeby wpłynąć na ten automat, który właśnie steruje naszym życiem, to ustalenie przekonań takich, żeby one po prostu służyły naszemu życiu. I najlepszy sposób, żeby zmienić przekonania dotyczące pornografii, to między innymi właśnie oglądanie takich filmików, w których drę pizdę, jak pornografia jest zła i w ogóle jebać te wszystkie milionowe korporacje, które mają nas kurwa głęboko w dupie. To jest pierwszy sposób. A drugi sposób to wypisanie paru negatywnych przekonań na temat pornografii, wypisanie, że tak powiem, odpowiedników, zdrowych odpowiedników na każde z tych przekonań i po prostu czytanie sobie tego co jakiś czas. Wiesz, to takie przypominanie sobie, na co chcemy się zmienić. No i właśnie wykorzystując te dwie rzeczy jesteśmy dosyć łatwo w stanie zmienić właśnie to, co my myślimy na temat tego gówna, bo inaczej tego nazwać nie można. I gdy już zmienimy te przekonania, nasz automat zacznie działać na naszą korzyść i już wkrótce uwolni się od pornografii. Właśnie na tym to polega. Sam z tego korzystałem, bo uwierz mi, stary, że tak katowałem treści, które edukowały na temat pornografii i mówiły mi, że ona jest zła i tak dalej, i tak dalej, że mam naprawdę dziesiątki, jak nie setki godzin na koncie, kurwa, oglądania takich rzeczy. Naprawdę. Sporo się na ten temat naoglądałem i to zbudowało bardzo silne przekonania, które trzymają mnie na właściwym torze. Pierwsza sprawa to zmiana przekonań. Po drugie, musisz pozbyć się wszystkich prowokujących treści, przez które walisz konia. Odpalisz TikToka albo odpalisz Instagrama i chwilę poskrolujesz, miną 3 minuty I już wyświetlają ci się jakieś kurwa panie, które świecą swoimi dupami na ekranie, robią jakieś prowokacyjne tańce w jakichś obcisłych ciuchach i jak ty na to masz zareagować? Twój małpi umysł oczywiście, że się podnieci. A jak ty umiesz wyładowywać podniecenie? No oczywiście, że jedyny sposób, jaki znasz, to walenie konia i oglądanie porno. I to jest ten problem. Przypadkowo usunąłem swoje triggery. Usunąłem TikToka, na którym widziałem pełno takich treści, przez to, że chciałem odzyskać swój czas. Bo miałem mało czasu, zauważyłem, że spędzam na TikToku po 5-6 godzin dziennie, uznałem, pierdolę, ja chcę swój czas z powrotem. No i dopiero wtedy zacząłem osiągać prawdziwe sukcesy, jeżeli chodzi o odchodzenie od mojego uzależnienia od pornografii. Bo przez dłuższy czas, przedtem zanim to usunąłem, wytrzymywałem może z parę dni i tak dalej, ale cały czas wracałem do tego samego punktu. I gdy usunąłem te triggery, to częstotliwość moja walenia konia, częstotliwość oglądania pornografii i intensywność wszystkich pragnień poszła drastycznie w dół. A była to tak naprawdę bezwysiłkowa metoda. I spokojnie nie musisz usuwać swoich social mediów od razu. Rozumiem to, że pewnie tego nie chcesz. Jest inna metoda. Możesz zacząć klikać nie interesuje mnie to za każdym razem, gdy coś takiego ci się wyświetli. Każda z aplikacji ma taką funkcję. Kliknij trzy kropeczki i powiedz, nie interesuje mnie to, nie polecaj mi więcej takich treści i tak dalej, i tak dalej. Właśnie mniej więcej tak to się nazywa. Jak klikniesz to wystarczająco dużo razy, te aplikacje przestaną ci to podpowiadać. Naprawdę, wystarczy, że po prostu chwilę poklikasz. Musisz pozbyć się tych wszystkich dup, kurwa, ze swoich social mediów. Naprawdę. Wcale ci to nie pomaga, tylko wręcz przeciwnie, jeszcze rozpierdala ci zdrowie psychiczne. Nic cię to nie kosztuje, a przyniesie naprawdę w chuj rezultatów. Jest to filar tak naprawdę mojego wyjścia z uzależnienia od pornografii. Dlatego proszę cię, wykorzystaj moje doświadczenie, bo realnie pomoże ci ono odejść od tego gówna na zawsze. No i po trzecie, trzeba obrać właściwą taktykę. Wiele osób mówi o detoksie z dnia na dzień, że chuj, ja już nigdy nie zwalę konia i koniec mojego uzależnienia, tak? Byłem uzależniony przez ostatnie 5 lat, ale ja mam to w dupie, ja z dnia na dzień rzucam. Jest to bardzo mało realistyczne podejście, ponieważ taki detoks skazuje nas na porażkę. Rozumiesz, co chodzi? Bynajmniej ja tak miałem, bo zobacz. Cały czas, za każdym razem, gdy próbowałem zmuszać się do detoksu, to przychodził moment, w którym waliłem konia. Zawsze. Może mijało parę dni, może mijał cały tydzień, może mijał jeden dzień. Ale i za każdym razem, gdy zwaliłem tego konia, będąc na tym detoksie, traktowałem to jako kompletną porażkę. Waliłem konia już parę razy tamtego dnia i cały mój progres szedł w pizdę. Bo czułem, że no przegrałem, to już chuj, to już koniec mojego progresu. Przecież to jest kurwa głupota. Jak ja kiedyś waliłem konia po 2 razy dziennie, to to, że ja zrobiłem to 2 razy w tygodniu, to jest taki progres, że ja pierdolę. Wiadomo, celem jest zero. Nie akceptujemy jednego razu w tygodniu, żeby sobie ulżyć, bo jest to po prostu scam. Ale jak możemy dotrzeć do tego zera właśnie przez 5 razy w tygodniu, potem 3 razy w tygodniu, potem 2 razy w tygodniu, potem 1, a potem 0, to będzie to dużo lepsza droga niż zmuszanie się do detoksu, cały czas wracanie do tego samego punktu. Poza tym być pełnym frustracji, która płynie z tych porażek, które tak naprawdę nie są porażką. Poza tym te taktyki od detoksu skupiają się cały czas na streaku. Jeżeli będziesz się skupiać na streaku, to również masz większą tendencję do rozpierdolenia swojego progresu. Wyobraź sobie taki scenariusz. Jesteś na 14 dniu streaka, w którym nie walisz konia.
Ale nagle pragnienia są silne i no jednak sobie zwaliłeś, prawda? Po 14 dniach. Co robisz? Skoro jesteś na dniu 0, to walisz konia znowu i znowu. I 3 razy zwaliłeś konia tego samego dnia. I w ten sposób niszczysz swój progres, stary. Dużo lepsza jest redukcja. Jak waliłeś konia teraz 7 razy w tygodniu, to w następnym zwal 6 albo 5. Zależy już, jak mocny się czujesz. Ale jak będziesz sobie redukować to tak z tygodnia na tydzień, to minie parę tygodni, przyzwyczajisz swój mózg do tego, że jest tego coraz mniej, aż wkrótce tego nie będzie i sukcesywnie od tego po prostu odejdziesz. A nie rzucasz się na głęboką wodę i wszystko się po prostu rozpierdala. Redukcja uratowała mnie z tego uzależnienia. Detoks nie działał za każdym razem, gdy to próbowałem, a naprawdę dawałem mu sporo szans. Gdy tylko usiadłem do redukcji, że tak powiem, gdy tylko zacząłem redukcję, swoją pierwszą, jeżeli chodzi o uzależnienie od pornografii, to już zrobiłem taki progres, że ja pierdolę. Bo oczywiście, że zrobiłem progres, bo jak przeszedłem tak naprawdę z 50 lub nawet 40 razy w miesiącu na chociażby 20, chociażby na 10, chociażby na 30, to już zrobiłbym progres, to nie jest wcale takie trudne. A zmuszenie się do tego, żeby zrobić 0 razy w miesiącu, już było po prostu cholernie mało realistyczne. Dlatego redukcja ponad detoksy. Taka moja opinia, możesz się z tym nie zgadzać. I jeszcze jedna uwaga. Jeżeli teraz już jesteś na detoksie i zrobiłeś powiedzmy, nie wiem, 14, 30 dni detoksu, to nie wpierdalaj się teraz na redukcję, waląc konia 7 razy w tygodniu, bo ja tak powiedziałem, że tak jest lepiej. Wyobrażam sobie taki scenariusz, w którym ludzie mogą to po prostu wykorzystać jako wymówkę. Tak, dobra, detoks jest zły, to ja sobie zwalę tego konia teraz i będę redukować teraz jednak. Nie, bo ty już zredukowałeś, można tak powiedzieć, do zera. U niektórych ten detoks działa, no taka jest prawda, no nie powiem, że w 100% detoks nie działa. Ja po prostu mówię, co zadziałało lepiej dla mnie i możesz już wybrać dla siebie. Uważam, że i tak redukcja jest po prostu dużo bardziej skuteczniejsza. No jest jeszcze czwarta rzecz, o której chcę tutaj powiedzieć, ponieważ ważne są chęci nie oglądania tej pornografii. Bo wiesz co, możesz wykorzystać wszystkie metody, trzymać się tego i tak dalej, ale jeżeli ty nie będziesz chciał od tego odejść, to nic się nie zmieni. Musisz chcieć zmiany. Będziesz chciał wrócić do pornografii, będziesz miał pragnienia, żeby to zrobić. Ale wśród tych pragnień musi być też takie przeciwstawne pragnienie, które będzie ciągło cię w drugą stronę, czyli do wolności. Niech to pragnienie będzie silne i niech cię prowadzi daleko. Kurwa, ale się nagadałem. Mam nadzieję, że ten filmik ci naprawdę pomoże. Nie, nawet nie mam nadziei, tylko jestem po prostu kurwa pewien. Doceń moją pracę i wykorzystaj to, co tutaj powiedziałem. To jest najlepsze, co możesz zrobić. Naprawdę. W pisie mam lajki, suby, wyświetlenia. Jedyne, co możesz zrobić dla mnie, żeby docenić moją pracę, to wykorzystać wszystko, co tutaj powiedziałem. Naprawdę. Po prostu zależy mi jak najbardziej na tym, żebyś otrzymał rezultaty. Po to to wszystko robię. I naprawdę wierzę, że tym filmikiem byłem w stanie ci je przynieść. A raczej pomóc je osiągnąć, bo to teraz twoja robota. Twoja robota, stary. Czeka cię trochę pracy, ale osiągniesz sukces. Dziękuję ci pięknie za oglądanie. Jeszcze raz zapraszam cię na mojego Discorda. Zjedź teraz do opisu, kliknij pierwszy link, dołączaj do nas. Jeżeli czujesz, że zasługuję, to możesz dać lajka, możesz dać suba i do zobaczenia w następnym filmiku. Siemanko! Puh!